Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam moich subskrybentów, witam wszystkich słuchaczy. Drodzy Państwo, subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie Jestem Synem Polskiej Ziemi, kanał typowo prawicowy. Pokażmy, ile nas jest, rozpowszechniajmy, rozsyłajmy, pokażmy wszystkim, jaka obłuda i schizofrenia panuje w opozycji, czego nam oni to na uszy nie nakręcają, jak próbują nami zmanipulować i wywrzeć na nas ostateczne zdanie. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, wszystkich przeróżnej maści prawicowców, którzy tutaj będą czuli się jak u siebie w domu. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj fajny materiał właśnie o obłudzie i schizofrenii opozycji. Zapraszam. Opozycja robi z nas idiotów. Proszę Państwa, wybory się nie odbyły i wszyscy o tym wiemy. Ale zagrywka, jaką nam serwuje opozycja, zdaje się być poniżej pasa. I traktuje nas wszystkich jak idiotów. Ludzi z amnezją, którzy niczego nie pamiętają. Więc ja to wszystko Państwu przypomnę. Przypomnę Państwu wypowiedź Budki przed wyborami, która brzmiała następująco. Dementuję, nie ma zgody na majowy termin głosowania. Wybory muszą być uczciwe i bezpieczne. Rozważanie pójścia do urn w szczycie epidemii to szaleństwo. Tak właśnie Borys Budka wypowiedział się przed wyborami i wiele, wiele innych jego wypowiedzi przed wyborami można by tu przypiąć. Natomiast tak wypowiedział się po wyborach, które się nie odbyły.
Lokale wyborcze, które powinny dzisiaj być otwarte, po prostu nie funkcjonują. Lokale wyborcze, które powinny dzisiaj być otwarte, po prostu nie funkcjonują.
Jak słyszeliście, drodzy słuchacze, ta forma obłudy, schizofrenii, kłamstwa obowiązuje w całej opozycji. Następnym takim przykładem jest Dariusz Rosati, polityk P O oraz kontakt S B pod pseudonimem Bayer. Jego wpis brzmiał właśnie tak. Ostrzegaliśmy wielokrotnie, że wybory korespondencyjne w czasie epidemii nie są bezpieczne. Przykład Bawarii to potwierdza. Przypominam o tym, bo prędzej czy później staniecie przed sądem i odpowiecie za narażenie zdrowia i życia Polaków. Nie będzie tłumaczeń, że nie wiedziałem. A tak, drodzy Państwo, wypowiedział się po wyborach, które się nie odbyły. Po raz pierwszy w historii Polski nie odbyły się wybory w wyznaczonym terminie. Powiedzmy jasno, państwo PiS zawiodło na całej linii, w bezwzględnym dążeniu do utrzymania władzy.
PiS złamał prawo i konstytucję i doprowadził do prawnego chaosu, narażając Polskę na śmieszność. Drodzy słuchacze, jako obserwatorzy pamiętamy, nie jesteśmy idiotami. Nie jesteśmy debilami, którym można kit wciskać. Próbuje się nas zrobić debili, ale my się nie damy. My się nie damy i my pamiętamy. Pamiętamy o rozbiorze, którego dokonała Platforma Obywatelska na Polsce. Pamiętamy i nigdy nie zapomnimy. Pamiętamy, jak byliśmy okłamywani. Pamiętamy, jak nam makaron na uszy nakręcali. Nie chcemy takiego powrotu rządu. Nie chcemy nikogo, kto jest wrogiem Polski. Chcemy tylko prawego rządu, który zadba o Polskę i Polaków. Drodzy Państwo, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Z Bogiem.